Witam wszystkich serdecznie. Niedzielne popołudnie w pięknej scenerii mojego stawu tutaj uzyskałem taką homeostazę. Chciałem Was zaprosić tutaj, coraz więcej informacji już podaję o Kubie. Chciałem Was zaprosić na wyjazd na Kubę, na głodówkę w przyszłym roku, rewelacyjnej cenie. Nie ma w Europie takiej podobnej, żadne biuro Wam nie zaproponuje takiego wyjazdu za, za takie pieniądze, za tysiąc czy tysiąc dwieście euro, za cały miesiąc pobytu na Kubie. W tak doskonałym ośrodku. Byłem na Kubie, zwiedziłem, pokazałem moje filmiki. Byłem w Randraderos, byłem w Trinidadzie, widziałem miasteczko jak, jak małe w Hiszpanii. Kuba, dlaczego na Kubie? Wielu ludzi pyta mnie, dlaczego na Kubie teraz. Byłem na Filipinach od siedmiu lat, znam na Filipinach, znam Filipiny. Totalny hałas, inny zupełnie kraj, nie da się nawet porównać. Na Kubie jest totalna cisza, nie ma samochodów, nie ma korków, plaże są puściuteńkie, jedne z najpiękniejszych plaż. Byłem w Andraderos, pokazałem, kąpałem się. Nawet sama woda w, w, na, na Kubie jest cieplejsza jak w Filipinach. Styczeń jest to temperatura zbliżona, więc też temperatury zaczynają się od dwudziestu czterech stopni w styczniu, trzydziestu w marcu dla ostatnich grup. Chcę, chcę, chcę zrobić, zrobić inną grupę dla ludzi bardziej już tutaj, którzy zaczynających czy zaawansowane, którzy byli z nami. Na Filipinach już jest to zupełnie na Kubie zupełnie inny ośrodek. Nie będziemy czekać na jedzenie, nie będziemy tracić czasu na jadalni całymi godzinami, czy ktoś nam poda jedzenie, czy nie. Jest to zupełnie innym ośrodku zrobione. Rząd kubański nie zgodził się na wyrażenie słowa głodówka. Mają to wpisane w konstytucji, że nie ma tam organizowania żadnych głodówek. Kuba jest akurat jeszcze komunistyczna, także mogliby to źle odebrać. Chcę zaprosić ludzi w tak wyjątkowej cenie. Po prawie trzech miesiącach rozmów byłem tam, sprawdziłem, poniosłem koszty. Było to tylko dlatego, żeby nasze grupy, nasi ludzie mogli zresetować swój własny organizm, pojechać, zobaczyć coś innego. Masz pięćdziesiąt lat, żyjesz tak, żyjesz, do tej pory żyłeś, czy używałeś alkohol, czy papierosy. Teraz masz okazję wyjechać, żeby te drugie pięćdziesiąt lat przeżyć bez pampersa na dupsku, tak jak ja mówię, żeby zresetować swój organizm, żeby pozbyć się nałogów, żeby pozbyć się wszelkich e, przyzwyczajeń, które od lat masz. Możesz po takiej resecie, po takiej głodówce, możesz być na owocach, możesz być na soku, ale nie uzyskasz tak silnego efektu oddziaływania jak na głodówce. Jedna głodówka jest to najbardziej bezpieczną formą chelatacji całego organizmu. Nie potrzebujesz brać żadnych chelatantów, sztucznych środków, nie potrzebujesz suplementacji, żeby wyprowadzić organizm na, na prostą. Masz do przerobienia choroby, tak jak ja pokazałem, mam doświadczenie, zajmuję się siedem lat głodówkami, nie wystąpiło żadny przypadek do szpitala, nie wystąpiło żadne odwodnienie, nie wystąpiła żadna utrata elektrolitów. Pierwszy na świecie zastosowałem głodówkę na Filipinach z sauną w temperaturze stu stopni, gdzie ludzie spędzali po czterdzieści trzy do godziny w saunie, gdzie utrata elektroli-, soli, sodu, samego chlorku sodu jest do dwóch i pół do trzech, trzech gram z organizmu. Uzupełniałem go to przez rozpylone zioła i rozpyloną sól w postaci mgły, gdzie ludzie mogli wchłaniać i nie było żadnych utraty elektrolitów. Utratą elektrolitów również wiemy, jak postępować, wiemy, co podawać. Podaje się wodę kokosową z odrobiną glukozy i wtedy nie ma problemu. Trzeba tylko wierzyć własnemu ciału. Nie bać się wtedy, że ludzie się, że popękały naczynia, że spadek ciśnienia, nic się nie dzieje. Były takie przypadki. Również miałem teraz całe trzy miesiące, zastosowałem pier-, pierwszy raz na świecie głodówki z sauną, a więc dziesięć dni głodówki w połączeniu z dziesięcioma dniami sauny codziennej. Jest to taki efekt dla organizmu, jakby to była głodówka dwudziestodniowa. Zaznaczam, głodówka robiona konwencjonalną metodą, picie wody, czy na kokosie, czy na suchej, oczyszcza organizm w pewnym stopniu, ale to jest tylko jelito, nerki i wątroba. Przy zastosowaniu sauny oczyszczamy organizm przez skórę, jest to dwadzieścia procent powierzchni ciała skóra, a więc ogromna, ogromne oczyszczanie organizmu, nie potrzeba się katować aż przy, do dwudziestu dni robić tą głodówkę. Głodówkę każdy jedzie z nami, sobie robi czy trzy, pięć dni, czy dziesięć dni, w zależności od na jakim poziomie jest, jakie ma przemyślenia, jakie ma choroby do przerobienia, czy korzeń choroby, czy to są wielkie nowo, jakieś sprawy nowotworowe, czy zwykła cukrzyca, czy tylko zwykły jakiś tam Hashimoto, które możemy zlikwidować po dwóch tygodniach już takiego głodówki i odpowiedniego organicznego jedzenia. Również zwyciężyła głodówka, przemawia za mną, że na, na, Filipi-, na Filipinach organiczne jedzenie jest bardzo drogie, pokazałem na filmikach, gdzie mnie kupienie trzech, czterech produktów już wynosi pięćset złotych, komosa ryżowa, czy, czy kin, ten, tą właśnie quinoę, którą robiłem, czy, czy siemię lniane, te złociste, to wszystko są drogie ceny, czy olej kokosowy. Na Kubie mamy ośrodek, jedzenie jest pe-, jedzenie jest inclusive, full inclusive, najlepszym jakim jest ośrodku, teraz zobaczcie na mojej stronie w w w kropka głodówka kropka com. Tam są wszelkie informacje, Aleksandra pisze w kontrakcie, także to, co ja tu mówię, jest to zajadką. W kontrakcie są szczegółowe dane, zobaczyć, jaka jest cena, jakie są dni, ile jest za dziecko. Jest sauna cały czas w dyspozycji, cały czas są w pokojach, pokoje są wymieniane ręczniki codziennie. Jeszcze ja osobiście przyznam się, nie byłem w takim ośrodku. Do tej pory jeździłem na Filipiny, gdzie mieszkałem za trzysta złotych w pokojach, gdzie są mrówki, gdzie jest bałagan. Ja akceptowałem i to mi przeszkadzało, jechałem to w innych celach zdrowotnych. Dlaczego głodujący nie mogą być w najwyższym standardzie, jaki jest na świecie, gdzie odpoczywa Miami, Floryda? My również w takim ośrodku będzie, zapraszam. Będą mogli przyjeżdżać ludzie, nie tylko jeśli będą miejsca, mogą jechać ludzie jako obserwatorzy, mogą zobaczyć, mogą z nami uczestniczyć w głodówce, mogą wspierać, mogą się przyglądać, że jednak da rady się, da rady organizm głodować. Wielu ludzi nadal w dzisiejszym czasie uważa, że nie jest w stanie zrobić dwóch, trzech dni głodówki. Rozmawiam z takimi, oczywiście są zawodowcy, już jest wiele programów, wiele internetów, Wszyscy mówią dzisiaj wiele rzeczy, nie wiadomo co jeść, jak się poruszać. A więc taki czas głodówki jest to akurat idealna zmiana, idealny moment na, na zmianę, którą chcesz dokonać. Chcesz po głodówce oczyścić, zresetować organizm szybko, możesz potem przejść na, na jedzenie wegetariańskie, czy na raw, czy na same owoce, których ja również popieram i polecam. Ja łączę moje jedzenie surowe z gotowanym, trzydzieści procent gotowanego czy blanszowanego. Takimi zupami na Filipinach od dziesięciu lat ludzi wyprowadzam. Nie ma problemu z gotowanymi, nie ma problemu wtedy z enzymami. Jemy rano soki. Umiem przygotować ludzi po wyjściu z głodówki, jak to będę prowadził. Po wyjściu z głodówki robimy soki, a więc na jadalni skończymy dziesięć dni głodówki, każdy decyduje, czy na, na wodzie, czy na kokosie. Kokosowa woda również cały czas tam będzie. Zaznaczałem, ja pierwszy w Europie zrobiłem głodówkę czterdzieści dwa dni na wodzie kokosa, robiłem badania co tydzień, nie wystąpiła nawet anemia. Cytokininy, które występują w kokosie, zaznaczę króciutko, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dni żyje muszka owocówka, jeśli da się jej tylko wodę kokosową. Normalnie ona żyje trzydzieści dni. Czy arginina, która ogromna, ogromna zawartość argininy, dwieście osiemdziesiąt trzy miligramy argininy. Znacie argininę, oczyszcza, usuwa. Wielu ludzi jej oszołomów tam mówi, że głodówka zanieczyści wątrobę, że amoniak zniszczy nas, że nerki zniszczą mocznik. Akurat na wodzie kokosowej jest to tak bezpieczne, że arginina oczyszcza doskonale amoniak z wątroby, oczyszcza nerki, oczyszcza wszystkie fosforany, azotyny nerek, a więc nerki przygotowujemy do odpowiedniego działania dzięki zastosowaniu wody kokosowej. Ta woda kokosowa tam będzie, również będzie woda kubańska, na Filipinach była woda destylowana, odwrócona osmoza, niedobra, na wymioty zbierało. Również ludziom, jak już, jak się już masz trend do wody, organizm się broni, bo może nastąpić utrata elektrolitów, wypłukanie dalszego sodu z organizmu. Na wodzie kokosowej nam to nie zagraża. Kokos posiada dziewięćset miligramów potasu, a sześćset miligramów sodu, a więc jest idealnym płynem izotonicznym podczas głodówki. I również ludzie mówią, że nikt nie robił badań oczywiście, ale już są eksperci, którzy twierdzą, że nie wystąpi moment przełom kwasiczy na wodzie kokosowej. Również wystąpi, tak jak u Dąbrowskiej wystąpi, na samych owocach również występuje przełom kwasiczy. Wystarczy dostarczyć tylko do organizmu sześćset kilokalorii i, i będzie to tak żywienie, odżywianie endogeniczne. Także piszę, wydaję teraz książkę, piszę o tym teraz moje doświadczenia, pokazuję tutaj ludziom. Jest wiele informacji na internecie, także każdy skorzysta, każdy ma własną wiedzę i każdy wie, co, co się opłaca, co nie. Ja proponuję ludziom, ja pracuję jako wolontariusz, będę pracował tam cztery miesiące, mówię to wszem i wobec, żeby nikt nie mówił, na, że bije na konto pieniądze. Pracuję, pomagam tym ludziom, odbieram ludzi w Hawanie. Jedziemy z samolotem z Warszawy, jest to bilet tysiąc osiemset złotych będzie kosztował, bo to bierzemy czarter. Zapisać się należy na styczeń, bo pierwszy styczeń już zamykamy. Samych ludzi z Stanów Zjednoczonych, bo to jest trzy godziny dla nich, to jest Polonia Polska, będą z nami, jedzie sto osiemdziesiąt osób, także nie potrzeba wizy, bo się zmieniły czasy i teraz więźniów wypuścili.
Pokazałem na Kubie. Teraz można sobie wymienić kubańskie peso, euro, euro na dwadzieścia pięć kubańskich peso i możemy za nie zrobić zakupy, zakupy zrobić, kiedy, kiedyś mogliście za to zastrzelić. A więc będąc na ośrodku nie musimy nic kupować, ale mamy wycieczki, mamy wyjazdy, zwiedzamy całą Kubę, nie tylko siedzimy na plaży. Jest możliwość pani, która będzie prowadzić yoga, jogę, jest to matka Roberta, będzie mógł sobie ktoś wykupić taki pakiet tam za parę groszy dosłownie, ona nie ma parcia na pieniądze, nie będzie tam jakichś sum, horrendalnych sum żądać na, za jogę. Mamy miejscowych szamanów, będziemy do nich jeździć po tylko osiem, po dziesięć osób, bo to się jedzie daleko, pożyczamy, pożyczonymi samochodami, nie ma tam już motorków. Samochody są niedrogie, także pięć osób, jedziemy taką wyprawę. Prowadzi nas Kuba, Kubańczyk, mamy kubańską dziewczynę, Tali, która była w ogrodzie, pokazałem całą rodzinę kubańską. Ona nam tłumaczy, zna hiszpański, zna polski, także będzie pełen dysko-, pełny komfort e, obsługi tych ludzi. Również na miejscu jest cały czas w ośrodku jest lekarz, zaznaczam, do godziny dziewiętnastej, nie żeby ktoś żądał o drugiej w nocy. Są dyżury, są telefony, są szpitale, które sprawdziłem, odwiedziłem szpitale, odwiedziłem szpital, gdzie jest cukrzyca, stopę cukrzycową się tam leczy, a nie obcina, tak jak w Polsce. Przyjeżdżają z całego świata na Kubę ludzie leczyć właśnie stopę cukrzycową. Poziom, wbrew temu, co sądzimy, poziom na kubańskiego szpitala jest, jest bardzo wysoki. Także zapraszam jeszcze raz, w takiej cenie w Europie zaznaczam, nie ma takich, takich wyjazdów na Kubę. Ja z moją grupą, Aleksandra ze Stanów i Robert tutaj jest Polakiem, z Kubanką ożeniony, także pomagamy, prowadzimy tam jogę, robimy szkolenia, ćwiczenia. Ośrodek również oferuje różne dzień różnych zabaw, dzień kubański, dzień zabawy, spotkania, wieczorki taneczne, także zabawa jest, jeśli ktoś chce, potrafi się bawić na głodówce, potrafi w ten sposób dynamicznie odpoczywać, może uczestniczyć w tym, może iść na plażę, w cichym zakątku, przemyśliwać, leczyć swoją duszę, leczyć ciało i wyciągać wnioski na przyszłość i, i leczyć boreliozę. Zapraszam ludzi z boreliozą, czasami nawet zmiana, zmiana diety, zmiana odrzucenia, tak jak w moim przypadku, odrzucenie samego cukru, odrzucenie soli. Tam wszyscy co mówią, sól himalajska, kłodawska, jeśli masz chore nerki, ostrzegam i zaznaczam, żebyś raz na za końca życia zapamiętał, że sól zabije cię momentalnie. Wskoczy kreatynina na, na siedem, nerki siadają, nie ma możliwości wtedy jedzenia żadnego smalcu, tłuszczu i tak dalej. Nerki potrzebują ścisłej diety, gotowanych produktów, nie tylko surowizny. Także tak, a nawiasem do tego. Także będąc ludzie będący ze mną na, na, na głodówka, na głodówce, ci co są amatorzy, którzy zaczynają przygodę z głodówką, chcę im przekazać tutaj, jak to wygląda. Wielu ludzi do dzisiaj boi się jechać na parę dni na głodówkę, dwa, trzy dni uważają, że że będą słabi, że, że nie będą mogli wytrzymać, że już nie będziemy mieć siły, odwitaminizujemy się, utracimy minerały. Nie, nic takiego się nie dzieje, mamy taki zapas minerałów, witamin w organizmie, że możemy głodować czterdzieści dni. Zaznaczam, w czasie głodówki, którą przeprowadzamy, zawsze występuje, występuje niedobór glukozy, która jest niezbędna do spalania tłuszczy. Ona również wytworzy się nawet na samej ketozie.
Dzięki temu wzrasta poziom ketonu w naszym organizmie, tak zwany moment kwasiczy, i wzrasta poziom ketonu w naszym organizmie. Prawidłowo przeprowadzona głodówka nigdy nie zaburzy prawidłowego fizjonomicznego poziomu ciał ketonowych w naszym organizmie. W czasie głodówki występują takie zmiany, słabsze, słabsze objawy jakiejś tej kwasicy ketonowej, więc ból głowy, osłabienie, wymioty, gorączka. Występuje to oko-, około dwóch, trzech dni. Nie ma problemu to z, z tym, z tym, z tym problemem u, u mnie i u wielu ludzi, którzy mieli na, na momencie kwasicznym, na głodówce, której byli. Również głodówkę przeprowadzamy na wodzie kokosowej, wodzie czy suchej. To już jest indywidualna sprawa każdego, jego chorób, jego przemyśleń i jego silnej woli. Yy, wielu ludzi pyta w szóstym dniu, siódmym dniu, w zależności od czynnika, który zastosujemy, czy woda, czy woda kokosowa. Na wodzie kokosowej będzie to trochę później, wystąpiło w dziesiątym dniu. Normalnie w, na wodzie, z czystej wodzie mineralnej wystąpi to w siódmym, szóstym dniu, na suchej może to już wystąpić w piątym dniu. Tak zwany przełom kwasiczy. Jest to początek odżywiania, tak powiemy, jest to początek odżywiania endogenicznego, gdzie występująca autoliza, z, występująca autoliza w organizmie, a więc zjadanie własnego, własnych tłuszczy, fagocyty czyszczą nasz organizm, występuje zmiana zapotrzebowania, zwiększenie zapotrzebowania na dwutlenek węgla i większe zużycie azotu z powietrza, dzięki czemu zużycie ciał ketonowych jest szybsze niż ich gromadzenie, dzięki czemu nasze samopoczucie się poprawia i możemy dalej kontynuować tę głodówkę. Wielu ludzi e, mówi też: Grzegorz, no, jak ja wytrzymię, w drugim, trzecim dniu jestem głodny, nie mogę wytrzymać, mam ssanie w żołądku. Również zaznaczam, w drugim, trzecim dniu występuje sygnał z mózgu do pompy protonowej, która na, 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 zablokowuje, za, zatrzymuje zupełne wydzielenie kwasu żołądkowego, zupełnie zatrzymuje wydzielanie soku żołądkowego. Dzieje się to dzięki neurohormon, dzieje się to dzięki pobudzeniu neurohormonu tkankowego, który poprzez cholecystokininę zupełnie wycisza żołądek i pozbawia nas uczucia głodu. Że to są, to są ważne elementy w tej głodówce. Mówię to dla ludzi, którzy pierwszy raz liznęli e, temat głodówka. Jest wiele stron, wiele książek na ten temat, także od, odsyłam do literatury. My przygotowujemy w czasie głodówki odpowiednio, żeby nie wystąpiła głodówka patologiczna, a więc przygotowujemy odpowiednio, czyścimy jelito, żeby to nie zostały resztki w jelicie, a więc bo przechodzi to do płuc, oddychamy, zjadamy własny kał. Jest, są bardzo ważne elementy. Wcześniej przed głodówką już tydzień czasu mamy odpowiednie odżywianie. Wielu ludzi popełnia błędy. Przed głodówką przyjechali najedzeni po świętach z pełnym brzuchem, przystąpili do głodówki, gdzie jelita były niewyczyszczone. My robimy to dzięki lewatywom, z moczem, z lewatywą, z kawą zieloną, również taką tam będziemy mieli dostęp. Robię to za pomocą śliwki, którą robimy. Robiliśmy to jeden dzień, będziemy robić trzy dni. Oczywiście odpowiednia dieta przygotowawcza, powiemy, będzie to w kontrakcie napisane, jak ktoś chce prawidłową głodówkę, żeby nie wystąpiła, tak jak mówię, głodówka patologiczna, którą się zniechęcimy raz na całe życie. Grzegorz, wypadły mi włosy, zdało się tamto, czy et cetera. Głodówka do prawidłowo przeprowadzona, nic się dzieje. Co chcę jeszcze poznać? Wielu ludzi podczas głodówki odczuwa takie odczucie Podczas odczuwa poprawę swojego wieku, czuje się młodo, również ja dynamicznie, wzrasta entuzjazm, pełen energii się jest, ponieważ podczas głodówki spada temperatura ciała o jeden stopień. Obniżenie temperatury ciała i wzrost aktywności enzymów, i wzrost, wzrost aktywności enzymów i unormanie syntezy białek powoduje to, że czujemy się młodzi, pewni siebie, silni i, i wracamy do tych głodówek i jest, jest nam, jest nam bardzo dobrze na tej głodówce. Również ciągłe powtarzanie tych głodówek. Jedna głodówka nie zniweluje całej choroby, korzenia tej choroby. Wiele głodówek w ciągu roku, ja robię ich trzy, czy ekadashi, jak jest w okresie ekadashi, to jest pełnia księżyca, czy wcześniej robimy, zapoznać się z literaturą. Robię głodówki w czerwcu, w maju, tak jak to robią Ukraińcy, Białorusini czy Rosjanie. Zawsze w czerwcu się robi w połączeniu z, oczywiście z lewatywą przez mocz, czy piciem moczu. To już w zależności od stanu chorego i jest ogromna wiedza. Ja po prostu pokazuję, biorę grupę z sobą ludzi. Nie musisz wydać tyle pieniędzy, nie musisz stracić kupę forsy. Polecam też również taką głodówkę. Jest sens powtarzanie tych głodówek, ponieważ następuje samoregulacja, samoregulacja gospodarki lipidowo-białkowej i organizm przyzwyczaja się, nie wchodzimy w efekt jojo i czujemy się coraz lepiej. Zrobiąc trzy głodówki w roku, poczujemy, poczujemy ogromną zmianę organizmu, zaczynamy inne myślenie, przechodzimy wtedy na drugą stronę mocy, także nie, nie wracamy do, do mięsa w moim przypadku. Wielu ludzi po głodówce może przejść na dietę keto. Ja nie, nie odpowiadam za to. Jest tylu filozofów, tyle wykładów na temat diety keto. Nie wiem, czy ona służy komuś, czy nie, mnie zabija. Ja wiem na, na, na swoim przykładzie Eskimosów, że jedzą smalec, najlepszy na świecie od fok, żyją tylko trzydzieści trzy lata, bo tak żyli w latach pięćdziesiątych, teraz żyją pięćdziesiąt pięć. A więc ten smalec myślę, że nikomu nie służy i ciągle się wyśmiewam z tych trzech śmianek i doktorów, którzy przepisują trzy szklanki smalcu czy kawę z kostką masła. U mnie na, na głodówkach nie ma alkoholu, nie ma papierosów, jest dyscyplina. Jeśli chcesz palić papierosy, nie możemy mówić o żadnym wyleczeniu, o żadnym efekcie terapii, terapii dla twojego organizmu czy, czy pokonaniu boleriozy. Bolerioza, mówię, wystarczy zmienić czasami życie, zmienić tylko odrzucić cukier, już tej boleriozy nie będzie. Bolerioza to jest pewien stan organizmu ogólnoustrojowe, całe same niepoczucie, różne neuroboreliozy, różne stany, różne koinfekcje z tym związane, a więc zmiana życia, zmiana diety, zastosowanie ziół, zastosowanie ziół przez saunę, przez płuca, nie idą do żołądka, czyści, niweluje wszystkie pasożyty. Również przed głodówką uczulamy wszystkich na wyniszczenie w organizmie wszystkich pasożytów, patogenów, które są w jelitach. Również to zajmujemy się tym, pomagamy, podpowiadamy, jak to zrobić ludziom. I będzie można na miejscu również, będą zioła, będzie i pilipil do usunięcia wszystkich pasożytów. Podaję go na Filipinach od siedmiu lat, to działa, jest sprawdzone. Jedną, chcę jednak powiedzieć, jedną, jedną z najważniejszych Zalet głodującego jest zahamowanie antagonizmu białek. Na czym polega zahamowanie tego? Ludziom, mówię to ludziom, którzy są amatorami w tej kwestii. Zahamowanie antagonizmu białek. My podczas posiłku jemy różne posiłki. Również mnie dotyczy to czasami, połykam. Stąd wzięła się dieta Kwaśniewskiego, gdzie jest jednolity rodzaj białek. Na przykład jemy ser, białko, ser, jajka, mięso, kotlet schabowy. Co wtedy się dzieje? Nasz system enzymatyczny nie jest w stanie prawidłowo pracować, ponieważ tak różnorodność białek nie jest system, nie jest w stanie system enzymatyczny rozdzielić do poziomu przyswajalnych aminokwasów, nie jest, i nie jest w stanie prawidłowo funkcjonować. Co się wtedy dzieje? Duże molekuły białkowe dostają się do krwiobiegu i nasz system dostają się do krwiobiegu, wywołując różne stany zapalne, alergiczne i przewlekłe jakieś choroby, które się ciągną latami. Ponieważ limfocyty odczytują to białko jako wroga. A więc na, podczas głodówki, zaznaczam, podczas głodówki nie ma antagonizmu białek, a więc nie występują stany zapalne, stany alergiczne i czujemy się doskonale i, i ta głodówka powoduje to, że wracamy do niej, jest ogromne samopoczucie i jest moc na tej głodówce. Także chciałem wszystkich zaprosić na tą Kubę w wyjątkowej cenie, w mojej scenerii tutaj w Milówce. Cieszę się, że mogę znowu z taką grupą liczną jechać. Już grupa osiągnęła prawie dwieście ludzi chętnych, zainteresowanych na sam styczeń. Także będziemy mieć. Ośrodek jest elastyczny, możemy dogadać. Mamy tylko zaklepać na styczeń. W lutym ludzie będą w miarę obserwować, co się dzieje, będą oglądać wycieczki, będą zazdrościć ci, co nie pojechali. Zaznaczam, jedziemy na Kubę, a więc nie mówimy tutaj, że to u Chareckiego jest tak, za piętnaście tysięcy za tydzień, czy u Dąbrowskiej, gdzie na stole są banany. Tutaj na stole będzie teraz wszystko. Mamy tylko silną wolę, mam nadzieję, że ludzie jadą świadomi i potrafią korzystać z tego jedzenia. Ja będę oczywiście ostrzegał, mówił po głodówce, zaczynamy od soków, zaczynamy od zup, zaczynamy od owoców. Nie żeby w ciągu pierwszych trzech dni przytyć tyle, cośmy stracili przez ostatnie dziesięć dni. Cały czas tam będę, będzie joga, będzie kapitalna osoba w postaci Eli, która będzie cały czas prowadzić jogę, ćwiczenia oddechowe, masaże, będzie tai chi, także wiele rzeczy będzie się tam działo. Mam fajnych ludzi, którzy jadą z grupy, doświadczeni, już dołączyli do nas grupy, przeprowadzili wiele głodówek. Jest parę osób, którzy są cały czas na stronie, fani głodówek. Cieszy mnie to, że dołączają tacy ludzie. Ja zaznaczam, nie biorę za to pieniędzy, jest to moją pasją. Chcę ludzi pokazać, jaką, jak głodówką można wyprowadzić organizm, jak dokonać zmiany w organizmie, w systemie myślenia i postrzegania to, co się nas dzieje. Każdy ma prawo dzisiaj wyboru, jest tylu oszołomów, tylu różnych teorii na temat diety Kwaśniewskiego, czy, czy diety keto, czy picia smalcu, czy na, na, na samej raw, gdzie wielu ludzi też również na raw nie będzie, bo ja tak nie jestem, ja zjadłem sto wagonów surowizny, Od dziecka, od czterdziestu lat jestem wegetarianem, także również ta dieta u każdego będzie inaczej. Zależy, jaki mamy organizm według medycyny chińskiej. Jeśli będziemy typu flegma, czy typu żółć, czy typu wiatr, nie każdy człowiek zaakceptuje tą surowiznę. Musimy się tego nauczyć. Ja również korzystam z, pokazałem tych zupy, zajmuję się tymi zupami, pomagam tym ludziom, jedzą te zupy po, po, po głodówkach. Są to zupy części gotowane, prawie trzydzieści warzyw, pierwszy raz na świecie taką zupę zrobiłem. Część rzeczy twardych jest po prostu wyłączany gaz, jest tylko wrzucane na, na samą górę te części zielone, według pięciu przemian. Każdy może do, dobrać co do woli jedzenia. Mam pewne doświadczenie, mogę to doświadczenie podzielić się z wami, tym bardziej, że myślę, że każdego będzie już stać na taki wyjazd. A więc jeśli wydałeś, tak jak ja tu żartobliwie mówię, nie żeby tutaj robić antyreklamę, czy, czy jestem przeciwny temu, jeśli już wydałeś na wszystkie te komory hiperbaryczne czy normobaryczne po sto tysięcy, jeśli już straciłeś na wszystkich tych znachorów, którzy ci przepisywali te trzy szklanki smalcu, wydałeś pieniądze na suplementy, znam ludzi, którzy do mnie piszą tutaj, po piętnaście tysięcy wydali na suplementy wszystkie, łącznie z D M S O, z witaminą C, z lewoskrętną, z prawoskrętną, jaką tylko. Jeśli już masz wszystkiego dość i nadal jesteś chory i widzisz, że to nie prowadzi donikąd, zapraszam na tą Kubę. Sprawdź raz w życiu, zrób sobie taką głodówkę trzy, pięć, dziesięć dni. Dla zawodowców może to być dłuższe głodówki, ale na Kubie nie polecam, bo na Kubie będzie doskonałe jedzenie. Zaznaczam, Kuba, dlaczego Kuba? Jedzenie jest organiczne, na poziomie lat trzydziestych i rolnictwo jest. Byłem tam na jadalni, zobaczyć moje filmiki są na YouTubie, bo ja Janusza Zagórskiego pokazałem taki filmik, co na jadalni podają. Na jadalni mamy tysiąc dań do wyboru, śniadanie, obiad, czy wieczorem jest kolacja. Po prostu my musimy być świadomi, my odpowiednio korzystamy z tego jedzenia, nie tak jak to robili na Filipinach, że chodzili, zapraszał ktoś ich tam na, na jedzenie, które było tak zwane buffet, jedli, wkładali palce do ust, wymiotowali, na drugi dzień byli w szpitalach, bo popełnili wiele błędów. Przyznały się te osoby, są, jadą z nami teraz na, na, na Kubę. Jest z nami też Ewa, która była tu u mnie, również tak robiła, przyznała się, bo chciała spróbować, chciała podegustować różne smaki. Na Filipinach będąc pierwszy raz ludzie próbowali różnych owoców. To był błąd, chodząc na, na bufet, gdzie o godzinie dziewiątej czy jedenastej ludzie jeszcze nawcinali się krewetek czy kalmarów, które kuszą smażonych. My zapominamy po głodówce o patelni. Ja prowadzę to od dziesięciu lat, praktycznie po głodówce nie stosuję żadnego diety keto. Spotykam się z tymi ludźmi, widzę, niektórzy jedzą, mają prawo, mają prawo. Jeśli masz tęsknić i marzyć za mięsem, nie powinieneś go przerywać. Ja osobiście uważam, że mięso, jeśli już nie możesz wytrzymać, powinno się jeść tylko w sobotę czy w niedzielę, jeden dzień mięsny zrobić, a cały miesiąc, cały tydzień oczyszczać organizm tylko i wyłącznie warzywami czy owocami surowymi. Tak jak ja spożywam również pięćdziesiąt na pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt na trzydzieści procent blanszowanych i gotowanych. Tak jak chińska kuchnia, kuchnia czy w woku co się to robi. Tak jak świni, które mam doświadczenie, zajmuję się zwierzętami. Świnia całe życie, powiem króciutko, świnia całe życie od, od, Tysięcy lat jest hodowana, daje się ją z parnika ziemniaki, do tego kwaśne mleko po wyciągnięciu i w gorące ziemniaki wrzuca się pokrojone buraki, pokrzywę, et cetera. Różne zielone rzeczy. I ta pokrzywa, jedząc, ta świnia jedząc takie zblanszowane rzeczy, nigdy nie ma problemu z żadnym indeksem glikemicznym, nie ma żadnych problemów z żadną trzustką, nigdy z wątrobą, są wzorcowe. Przy wielu, przy wielu takich e, świniach byłem, widziałem jak to, jak wyciąga się wątrobę i jak wygląda. Tak więc twierdzenie, że, że, że ugotowane, czy zabija trzustkę, czy, czy nerki, czy wątrobę, jest błędem. Myślę, że ci ludzie dojdą, którzy to propagują po kolejnych, po kolejnych dziesięciu latach. Jest to zupełnie nowe rzeczy są teraz. Wiele przekłamań w tej, w tej medycynie. Ludzie chodzą obłąkani, nie wiedzą, co zrobić. A więc masz rozum, zapraszam. Skorzystam, skorzystaj z takiej głodówki. E, ogromne doświadczenie, służę wam ludziom. Mam z sobą kapitalną grupę ludzi, to jest Ela, to jest ten Robert, to są, to jest jego żona, to są Kubańczycy, którzy to zaangażowali się tam, szamani, no będą pomagać nam e, zioła, czy spirytualne jakieś e, będą robić z nami e, seanse, czy, czy ludzie będą chcieli za parę groszy. Zaznaczam, ludzie, jadąc na Kubę, tam nie możecie powiedzieć, że tam jest drogo. Tam zarabia policjant dwanaście dolarów. Policja kontrolowała mnie osiem razy, nie płaciłem nigdy mandatu. Lekarz zarabia czterdzieści dolarów w szpitalu na miesiąc, zaznaczam. Pielęgniarka dwadzieścia dolarów. A więc do jakiego państwa możemy jechać tańszego? Nie ma na świecie tańszego państwa tam, gdzie jedziemy, tam, gdzie my jedziemy teraz. Także zaznaczam, w, w, w styczeń, luty, marzec. Zapraszam na taką wyprawę. Ja gwarantuję ze swojej strony pomoc. Robimy to, żeby było jak najtaniej. Cały czas walczymy o środki w waszym imieniu. Nie jest w moim interesie, żebyście tam płacili duże pieniądze. Nie będą to już takie pieniądze, jak był wellness. Wycofuję się z takich właśnie organizowania grup, gdzie musimy czekać na jadalnię, aż nam ktoś łaskawie przyniesie jedzenie, użerać się z tymi ludźmi na ich, na ich manianę, a więc tam na stole jest posiłek, to wy decydujecie, co sobie wybierzecie z tego posiłku. Ja gwarantuję, pokażę na filmikach, zobaczcie moje filmiki, jakie na stole jest jedzenie, jakie, jaka podana jest jakość, jakie kelnerzy, jakie są jadalnie. No, jestem w totalnym szoku. Ja osobiście jeszcze nigdy w takim ośrodku nie byłem. Do tej pory korzystałem bardzo skromnych, za pięćset złotych, za tysiąc złotych spędzałem czas na Filipinach, czterdzieści dni głodując. Również zaznaczam, pierwszy raz na świecie zrobiłem głodówkę na pełnej wodzie kokosowej, na drugi rok zrobiłem tylko na wodzie. A również wystąpił moment kwasiczy, przełom kwasiczy i odżywianie endogenne. Straciłem trzydzieści kilogramów, w pierwszym roku dwadzieścia sześć, w drugim dwadzieścia osiem. Także organizm, zresztą widać moje filmiki na, na YouTubie, jak podłączałem zapera, biozapera, wypalone dziury na nogach i na rękach, na cztery elektrody, gdzie całą noc szedł zaper. Zastosowałem wiele, wiele sposobów leczenia. Zastosowałem saunę po, po powrocie z Filipin, saunę z rozpyszonymi ziołami. Byli tutaj wielu ludzi, sprawdziło, wie, wie jak działają. Wystarczy naprawić swój organizm, uzyskać homeostazę.
I wtedy uzyskamy naprawdę efekt ozdrowienia. Nie potrzebujemy, nikt nie zna lepiej waszego ciała jak wy. Żaden teraz ten z wszystkich doktorów nie mają czasu, rozmawiają przez komórkę, nie może ci poświęcić trzydziestu sekund, zapisuje ci suplementy, wpisuje ci D M S O, wpisuje ci witaminę C i wydajesz tylko pieniądze i tracisz energię. Zapraszam, naprawdę. Przeszłeś już wszystko, sam potrafisz ocenić. Ja z mojej strony gwarantuję super wyprawę na, na Kubę z taką fajną grupą. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję i oczekuję was wszystkich. Dzięki.